Także słuchajcie, przyjechała do mnie kolejna paczucha i jest naprawdę ogromna. Normalnie tutaj na górę do mnie, do pokoju musiałem ją wnosić razem z moim ojcem. Jest na tyle ciężka. Ona z czterdzieści kilo chyba waży. Na siedząco jej nie podniosę. A w niej są dwie kolumny, które zaraz z tej paczki wyciągniemy. Także zostawcie subika, no i bierzemy się za rozpakunek. No i słuchajcie, mamy w końcu rozpakowane te bestie. Naprawdę było szarpania się z tą paczką. No, ale w końcu stoją. No i powiem wam, że naprawdę nawet całkiem dobrze wyglądają. Nie ma tutaj żadnych y, napuchnięć, okleina nie odłazi. Jedyne co to w kilku miejscach jest drapnięty. Na przykład tutaj przedni panel mamy tutaj drapnięty w, w paru miejscach, ale ta okleina naprawdę fajnie się trzyma. No i są dość ubrudzone. I generalnie, jeśli chodzi o kolumny, to są to dość nowe kolumny, jeśli brać pod uwagę sprzęt, jaki już u mnie na kanale występował, bo ich lata produkcji to dwa tysiące jeden i dwa tysiące cztery. No i słuchajcie, co ciekawe, nie ma tutaj żadnych polskich G D N-ów czy G D M-ów w przypadku średniaka, tylko mamy tutaj y, głośniki A R N sto pięćdziesiąt, no tutaj macie na ekranie nazwy. Generalnie są od firmy T V M Acoustic. Chyba jest to czeskie? Nie wiem, napiszcie w komentarzu, bo nie mogłem znaleźć informacji na, na ten temat, z jakiego kraju to pochodzi. Natomiast jest napisane, że te kopułeczki wysokotonowe, które, które tutaj mamy, są firmy Vifa chyba i są z Danii, także bardzo ciekawie. I kopułeczki są zrobione z aluminium, także no, no mogą ostro grać, jak to przystało na metalowe, na metalowe kopułeczki. No i niby są w stanie wytrzymać sto watów mocy w R M S-ie, z tego co tutaj stronka podaje, natomiast nie chce mi się w to wierzyć. Bardziej prędzej bym uwierzył w takie czterysta watów w przypadku Polarisów dwieście, gdzie mamy zamiast tych dwóch piętnastek dwie dwudziestki. No i to, co jeszcze tutaj piszą, to pasmo przenoszenia to od czterdziestu pięciu herców do trzydziestu pięciu kiloherców, także też spory zakres podany. No ciekawe, bo ludzkie ucho raczej tak średnio do szesnastu do siedemnastu kiloherców słyszy. Są oczywiście też ludzie, ale to raczej młodsi, którzy słyszą, słyszą jeszcze wyższe częstotliwości, ale to wiecie, z wiekiem ucho traci możliwość słyszenia coraz wyższych częst-, częstotliwości, po prostu nie narażając się na przebywanie w dużych hałasach, możemy sobie wydłużyć tą sprawność ucha. No i słuchajcie, kupiłem je w sumie w okazyjnej cenie, bo dałem za nie dwieście pięćdziesiąt złotych, z tym, że musiałem zamówić kuriera do posiadacza tych kolumn, żeby, żeby po prostu po nie przyjechał. Było trochę z tym stresu. Słuchajcie, jeszcze tak zanim przejdziemy sobie do omówienia naprawy, to zapraszam Was tam na dole w opis. Jeśli szukacie jakiegoś wzmacniacza dobrze brzmiącego, też bezawaryjnego, to dobrze trafiliście. Tam na dole są linki do Allegro, wszystko można tam zamówić na paczkomat, jak chcecie. Macie też dwa lata gwarancji ode mnie. Bo maksymalna waga dopuszczana to trzydzieści jeden kilogramów i pół, a nie byłem pewny, czy waga nie zostanie przekroczona, ale na szczęście się udało. No i generalnie sprzedający wysłał mi filmik, gdzie odpalił te kolumny i było słychać, że grają. Natomiast było dość ciemno i nie było widać, czy chociażby wszystkie membrany głośników niskotonowych grają. No wiecie, bardzo mało można wywnioskować z takiego nagrania, równie dobrze mogły grać same średniaki i to też by było dobrze słychać na telefonie. Więc sobie zobaczymy, czy, czy aby one na pewno zwarcia nie robią. I potem sobie zobaczymy, jak grają, czy grają dobrze. Tym, tym bardziej, że tutaj jest ta jedna kopułeczka dość mocno pognieciona, średnio to wygląda i w ogóle zastanawiam się, jakim cudem to jest pogniecione, skoro tutaj jest plastik i on naprawdę dobrze zasłania tą kopułkę przed, przed jakimiś urazami, czy no tak to nazwijmy, czy przed dzieciakami jakimiś, bo tutaj palucha się nie wsadzi, a tym bardziej, że to jest w ogóle pogięte pod tą plastikową osłonką najbardziej. No, no i ogólnie, jeśli chcesz zostać wyróżniony w następnym odcinku i zostać częścią kanału, wejdź na link w opisie filmu. Możesz tam wesprzeć kanał i znacznie przyspieszyć jego rozwój. Co jakiś czas będą do wygrania sprzęty z odcinków dla regularnie wspierających. Możesz też jednorazowo wpłacić na zbiórkę, za co też bardzo dziękuję. Trzeba będzie jeszcze je dobrze poczyścić, jeszcze chcę rozkręcić i to, co zrobimy sobie już w dalszym, w dalszym etapie, to sobie zobaczymy kondensatory w zwrotnicy w jakim są, w jakim są stanie i myślę, że zamontujemy sobie tutaj kondensatory Jantzena crosscapy. Taka modyfikacja będzie fajnym tutaj, bo naprawdę robiłem trochę tych kolumn, robiłem zwrotnicę, jakieś tam zdarzyło mi się parę razy zrobić, no i naprawdę różnica była słyszalna. Jeśli mamy w zwrotnicy kondensatory na wysokotonowym głośniku. Kiedyś też eksperymentowałem z wkładaniem kondensatorów elektrolitycznych i to, słuchajcie, nie bipolarnych, tylko normalnie wsadzałem je w zwrotnicę i to nawet grało. Ale potem kupiłem Jantzeny crosscapy, no i to było słychać, naprawdę to było słychać. I też chyba wsadzałem sobie, robiłem też zwrotnicę, testowałem to na kondensatorach Mi-, Miflexa, bo jakieś tam miałem, jakieś zwrotnice mi wpadły. To też była różnica bardzo słyszalna między Mi-, Milflexem czy Jantzenem, Crosscapem, Silvercapów, czy tam jakichś innych jeszcze nie testowałem, bo naprawdę ceny są zaporowe. Szczerze nie wierzę, że to, że to ma tak duże przełożenie na brzmienie. Duża jest różnica cenowa między tymi kondensatorami. Ale dobra, sprawdzamy je, no i podłączamy do wzmacniacza i zobaczymy, czy to gra. Dobra, także słuchajcie, jeszcze kontrolnie przed podłączeniem do wzmacniacza sobie zobaczymy, czy nie ma żadnego zwarcia w kolumnie ogólnie. Generalnie sprzedający wysłał mi filmik, ale jak one grają, ale ja wolę na wszelki wypadek i tak zobaczyć, to wygląda. Dobra, zwarcia nie ma w tej kolumnie, też nie ma zwarcia. Dobra, także słuchajcie, podłączymy je sobie i zobaczymy, czy to gra i dlaczego po takiej cenie sprzedane.
The only way to keep it
Dobra, mamy wpiętą tą kolumnę z pogiętą kopułeczką wysokotonową. No i zobaczymy sobie, czy to gra w ogóle, jak to gra. Tak wiecie, z grubsza na razie. Oczywiście kolumna wpięta pod wzmacniacz J V C A X jeden, który można zresztą kupić u mnie w sklepie na Allegro, naprawdę fantastycznie gra. Ale dobra, lećmy z testem.
at a distance, that's when I listen. Music is the reason why I stay, stay, stay. A cheery melody will fix a melancholic heart. The music is the reason, the music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason.
Dobra, słuchajcie, już coś wiem. I wiem tyle, że działa każdy głośnik, co jest miłym zaskoczeniem. Ale puścimy sobie dalej i jeszcze przypecimy bardziej. Zobaczymy, jak się zachowa kolumna.
The music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive. The music is the reason.
Dobra, słuchajcie, usłyszałem takie dziwne jakieś pierdzenie. To jest podejrzane i to przy basie. To nie powinno pochodzić ze wzmacniacza, tylko to jest przez kolumnę, generator. Dobra, mam puszczane czterdzieści herców, zgłośnimy sobie trochę. No i coś tu brzydko pierdzi. Hm. Słyszycie? Słychać takie pierdzenie z bas refleksu. Nie wiem, czy to będzie słychać na mikrofonie krawatowym. Chyba że jeszcze zmniejszę. Przy dwudziestu dwóch hercach powinno być idealnie to słychać. Bo mikrofon tego nie zbiera, słychać samo pierdzenie. Słyszycie? Teraz wsadzam palec i przytrzymam siatkę w środku. Jest cichutko. Jest idealnie. Ta siatka tam strasznie lata w tym bas refleksie i ona uderza o sam bas refleks. To niby ma być zabezpieczenie przed, przed wrzucaniem jakichś tam rzeczy, ale to strasznie przeszkadza w odsłuchu. Jak zaraz zobaczymy sobie, czy to samo będzie w drugiej kolumnie, bo jestem bardzo tego ciekaw. Więc to jest już pierwsza rzecz do zrobienia. Dobra, odpalamy sinus, e, dwadzieścia dwa herce i mamy to samo. Słychać chyba bardzo wyraźnie. Uwaga, wsadzam palca. Naciągnąłem siatkę i nic się nie dzieje. Jest cichuteńko.
Dobra. Zobaczymy, czy tu działa każdy głośnik, ale jestem dobrej myśli. Uwaga.
The music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive. The music.
No i słuchajcie, działa wszystko. Dobra, to wyciągamy głośniki z tego i bierzemy się do pracy. Słuchajcie, kopułka zaczyna nabierać kształtu. Zrobiłem to w ten sposób, że wsadziłem sobie tą kopułkę w pulę plecionki, bo akurat ten otwór jest, ma idealną średnicę, przez co jak na przykład na, tym naciskam od, od środka na kopułkę, żeby te gniotki wyprostować, ani zawieszenie się na, nie naciąga, ani, ani się nie krzywi kopułka, bo jak za mały otwór jest, to po prostu przy wygładzaniu krawędzie się odznaczają na kopułce. A tak się składa, że tutaj ten otwór jest idealny do tego. Także jeszcze trochę pojeżdżę tym plasticzkiem, od strzykawki powyrównuję to wszystko i naprawdę to będzie fajnie wyglądać. No dobra, także słuchajcie, temat wygląda tak, że głośnik wysokotonowy jest ogarnięty. Oczywiście nie dało się dostać nowej kopułki, nie dało się też nigdzie tutaj na Allegro w Polsce, w innych sąsiadujących krajach dostać takiego głośnika. Jedyne co, takie głośniki i w zasadzie zdjęcia były tylko przodu, były dostępne na AliExpress. No ja nie będę płacił stu dwudziestu złotych, żeby coś takiego, taki głośnik przyjechał mi z AliExpress, bo po prostu nie ufam temu. Nie wiem, co przyjedzie do mnie za te pieniądze. A że kopułka jest wykonana, wykonana z metalu, to po prostu udało się ją odkręcić, no i wyprostować normalnie, mechanicznie, delikatnie to robiąc. No i na ten moment zaraz sobie zobaczymy, jak to gra, choć moim zdaniem będzie działać to idealnie. Żadna masa, ani nic się nie zmieniło. Kopułka została przywrócona do oryginalnego kształtu. No i tak, zobaczcie w ogóle, ja tak, tak sobie przyglądam się temu i naprawdę zwrotnica jest bardzo fajnie wykonana. Znaczy tak, to jest cewka od głośników niskotonowych, tutaj jest cewka od średniaka, no i mogłyby być one na, na rdzeniach, że tak powiem, powietrznych, czyli na przykład jak te. No ale to nie są nie wiadomo jakie głośniki. No trudno po prostu, ja nie będę tutaj kupywać teraz powietrznych cewek, bo to naprawdę nie są tanie takie cewki. Oczywiście takie można o wiele taniej dostać, ale zobaczcie sobie, z jakiego drutu one są nawinięte. Zresztą tutaj jest wszystko opisane. Nie udało mi się znaleźć, znaleźć schematu w internecie, więc zrobiłem sam tutaj Pospisywałem wszystkie wartości i w ogóle. Zobaczcie sobie, jak tutaj te cewki wyglądają. To od średniaka to jest bodajże ta cewka. Dokładnie, od średniaka to jest ta cewka tutaj. L jeden na, to jest żelazny rdzeń raczej. L pięć to samo, to jest, tutaj macie L pięć, to jest cewka, która idzie na niskie tony. Po prostu cewki takie rdzeniowe są o wiele tańsze, przynajmniej na Allegro, bo ja pamiętam w podstawówce, jak te kolumny swoje robiłem, co u mnie na odcinkach się często przewijają gdzieś tam w tle. No to właśnie chciałem sobie po taniości zrobić zwrotnicę i kupywałem na cewki na rdzeniach. No ale jak już się bawić konkretnie w audio, to powinny być powietrzne, z tym, że no tutaj macie porównanie cenowe, nie? Przemierzyłem sobie też kondensatory w tych zwrotnicach wszystkich. Kondensatory też, wszystkie tutaj parametry są zgodne z tymi, które pokazywał mi miernik. Także ja tu nie widzę sensu wymieniać tych kondensatorów, choć planuję wymienić jeden kondensator w sekcji głośnika wysokotonowego. I tutaj mamy kondensator C jeden. Tutaj, tutaj plusik, plusik i macie tutaj kopułeczkę wysoki, tak sobie to narysowałem, mniejsza. Tu jest tak, cewka, yy, kondensator C jeden, on ma cztery przecinek siedem mikrofarada na dwieście pięćdziesiąt voltów. No i równolegle za kondensatorem jest dodana cewka L cztery, zero przecinek dwadzieścia osiem milihadra. Także jakbyście chcieli sobie przywrócić takie kolumny, macie może i chcecie do oryginału przywrócić, bo coś było grzebane, tu macie wszystko opisane. Yy, może tutaj nie ma oznaczeń na płycie, więc dlatego to jest yy, tak jak ja sobie po kolei to szedłem, to jest tak ponumerowane, ale to idzie łatwo sobie namierzyć. Tutaj w ogóle mamy sekcję niskotonową całkowicie oddzieloną. Yy, tutaj mamy sekcję tak średnio wysokotonową, tutaj mamy niskotonową, bo z tyłu mamy bi-wiring, można podłączyć dwa wzmacniacze, czy tam, yy, no wiecie o co chodzi. I w ogóle zobaczcie, tutaj mamy na przykład kable, w zasadzie tutaj takie same kable mamy wszędzie, ale to sobie idzie do wysokotonowego, zobaczcie jakie to jest, jakie to jest potężne. W ogóle jakość wykonania tej kolumny, no to jest naprawdę klasa. Zobaczcie tutaj z przodu płyta jaka gruba jest, tutaj dwa i pół centymetra może mieć, albo nawet pod trzy to podchodzi. Nie wiem, zaraz pójdę po miarkę, zobaczę. Dobra, mam miarkę i zobaczymy sobie. To wygląda dwadzieścia trzy albo dwadzieścia cztery milimetry, coś takiego, bo tu jeszcze ten frez jest, a ja sobie tutaj zahaczyłem. No, blisko byłem z określeniem tego, niemniej to i tak jest bardzo dobrze. Tym bardziej, że w środku jest naprawdę jeszcze tutaj, pod brzegami są te takie podoklejane, ale to już z płyty wiórowej. Elementy jeszcze dodatkowo trzymające ten przedni panel. No i w środku są jeszcze takie usztywniacze. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Widzicie? Tutaj jest jeden i gdzieś tutaj jest drugi taki usztywniacz. To bardzo pozytywnie wpływa na właściwości takiej kolumny. Zmniejsza to rezonansy obudowy. Także no i jeszcze na wsówki to jest zrobione też fajne. I się namęczyłem, żeby tą zwrotnicę wyjąć. No powiem wam, że masakra to była zrobić to, ale jakoś się udało.
Jak widzieliście, wytłumienia nie ma w środku, ale plan jest taki, że ja sobie na razie to wsadzę do środka, zmontuję, zobaczymy sobie, jak to gra teraz. Oczywiście siatki w obu kolumnach wywalone, bo one słyszeliście na poprzednim chyba ujęciu. Chyba na poprzednim, bo szczerze wam powiem, minął chyba tydzień od ostatnich nagrywek z tych kolumn, bo po drodze jeszcze inne naprawy były. Ale siatki są wywalone, bo pierdziały. Na ten moment to będzie fajnie sobie działać. Także ja to poskładam i zrobimy sobie taki test odsłuchowy. Mam nadzieję, że różnicę będzie słychać. Te swoje samoróbki robiłem, to między niewytłumionym a wytłumionym była bardzo duża różnica, jeśli chodzi o bas, bo po wytłumieniu naprawdę bardzo fajny, głęboki się zrobił i zniknęło takie jakieś dudnienie uporczywe. Dobra, to ja to składam i widzimy się przy odsłuchu, już jakąś nutkę tu zapodamy sobie. Dobra, słuchajcie, próbę sobie przeprowadzimy na takim oto sprzęciku J V C V N trzysta, bo naprawdę fantastycznie brzmi. Ma też dwa razy piętnaście watów mocy na kanał, także niewiele, ale zobaczycie, że tak niewiele mocy naprawdę potrafi zrobić robotę. I to, co wyróżnia ten sprzęt na tle wszystkich wzmacniaczy, jakie były na kanale u mnie, to tutaj nie mamy symetrycznego zasilania plus trzydzieści woltów, zero i minus trzydzieści woltów, tylko tutaj mamy pojedynczą linię zasilania. I co jest taką ciekawostką, to przez to, że mamy pojedynczą linię zasilania tutaj, czyli tylko minus i plus, to na wyjściu mamy prąd stały, ale żeby ten prąd stały nie dostawał się na kolumnę, w tym przypadku tą diorkę fajną, to między, między kolumną a właśnie z tranzystorów mocy jest wsadzony kondensator tysiąc mikrofaradów, w tym wypadku chyba trzydzieści pięć woltów było oryginalnie i dzięki temu nie mamy prądu stałego na wyjściu, tylko normalnie prąd zmienny. Generalnie dużo pracy kosztowało mnie doprowadzenie tego wzmacniacza do obecnego stanu, ale naprawdę było warto. I słuchajcie, wymianę kondensatorów w, w końcu stopniowym, czyli właśnie na wyjściu głośnikowych, tak pozytywnie wpływa, wpłynęła na brzmienie tego wzmaka, że aż sam w szoku jestem. A wstawiłem tutaj Rubicony. Dobra, to ja odpalam nutkę. Nutka będzie sobie taka lecieć. Głośność ustawimy sobie gdzieś yy, na tyle. Myślę, że będzie wystarczająco. Tutaj jeszcze, o, widzicie, że jest na zero wszystko. No, tak, tak wyglądają ustawienia. To lecimy.
Couldn't run, I tried. So do it one more time. I know I'm free fall, dancing in your call. I die just to know what's on your mind.
Powiem wam, że fajnie to duo brzmi.
Take me for so long, under your control. I die just to love you one more time.
When you hold me with your eyes, oh, it burns me up inside. It's like fire, it's like fire. Oh, I'm fighting for my life, just one touch and I'm alive. It's like fire, it's like fire. When the thunder's loud, all your true colors come see every time. Couldn't run, I tried. So do it one more time. I don't wanna free fall, dancing in your call. I die just to know what's on your mind. Took me for so long, under your control. I die just to love you one more time. When you hold me with your eyes, oh, it burns me up inside. It's like fire, it's like fire. Oh, I'm fighting for my life, just one touch and I'm alive. It's like fire, it's like fire. When the thunder's loud, all your true colors come out. It's still gray like clouds, but I see the clearly now.
When the rain pulls in, there's a siren warning.
No i słuchajcie, tak to sobie wygląda. Jeśli chcecie usłyszeć więcej nutek z tych kolumn, jak to sobie brzmi w połączeniu z tym J V C, no to odsyłam was na mój drugi kanał, gdzie już będę wrzucać filmy. No i nie będę dbał o prawa autorskie, nie będę z tego zarabiał, ale będzie można sobie zobaczyć tak, chociaż jakiś odnośnik mieć, jakieś, chociaż będzie można wy-, wyłapać różnice w wielu utworach, bo te, które nie mają praw autorskich, no nie są idealnymi utworami do testów. Można tylko wychwycić różnice. Ale tak, generalnie to niewiele prac w zasadzie mi zeszło przy tych kolumnach. Jeśli chodzi o wymianę tego kondensatora, to yy, zmiany, można powiedzieć też, że to są takie zmiany bardzo subtelne. Nie wiem, czy to jest placebo, czy faktycznie tak jest, ale tak jakby góra Góra była trochę taka bardziej detaliczna yy, momentami w utworach. Sobie przypominam, jak grały przed wymianą kondensatorów, to tutaj te takie na przykład, gdy się słucha utworów, gdzie jest na przykład gitara, to takie dotknięcie struny słychać bardziej, yy, albo, albo jak jest wokal, to taką chrypkę bardziej słychać, tak bym powiedział, ale to są naprawdę bardzo subtelne zmiany. A jeśli chodzi o bas, no to jest troszkę głębszy, yy, ale tutaj też nie ma jakichś nie wiadomo jakich różnic, jest trochę lepiej, co zresztą chyba nawet aparat, aparat, znaczy aparat telefon uchwyci tymi mikrofonami swoimi. Mam nadzieję, że uchwyci. Jeszcze sobie podczas montażu zobaczę, czy faktycznie słychać różnicę na nagraniu, bo ja na uszy no słyszę różnicę, ale też taka nie jest jakoś powalająca. E, niemniej te kolumny naprawdę bardzo fajnie grają i są takie, no mogę powiedzieć, że idealne do mojego pokoju, bo Polarisy dwieście, no to to są naprawdę ogromne mamuty, to jest stanowczo za duże do mojego pokoju, bo bas normalnie dominuje całą scenę dźwięku, tego basu jest za dużo, a z tych kolumn w moim pokoju no jest idealna tego ilość. Naprawdę nie spodziewałbym się tyle basu z dwóch dziesięciocentymetrowych głośników, bo membrana w nich ma dziesięć centymetrów, to są naprawdę niewielkie głośniki. Takiego rozmiaru głośnik występował na przykład w subwooferze, w zestawie dwa jeden Logitecha Z trzy jeden trzy, w takiej paczuszce, no podobnej do tej kolumny, ale ta paczuszka była taka dwa razy większa trochę. Gdzieś no takie rozmiary miała, nie? W porównaniu do tego. I tam też podobnych albo takich samych rozmiarów był głośnik. Więc no, no nie spodziewałem się takiego dźwięku z takich małych przetworników. Prace jeszcze jakie zostały przy tych kolumnach, to takie tam drobne kosme-, kosmetyczne rzeczy, jak na przykład na rogach trochę, na przednim panelu. Na rogach, na tych kantach takie delikatne zadrapania są. Ale ja myślę, że uzupełnię to sobie farbą, bo nie będę tego oklejał na nowo, no nie ma sensu, to one są naprawdę w, w znakomitej kondycji. No i jeszcze co to podstawy zostały do zrobienia, bo tam one były malowane. Jedna podstawa trochę jakby nabrała wilgoci, trochę spuchła, a druga podstawa jest pęknięta na dole. Żadnego wpływu na granie to nie ma, ale no to widać po prostu. Jak się przyjrzy głębiej, no to, no to widać to po prostu. Ale to jest do ogarnięcia jak najbardziej. I co, ja chyba te kolumny może zostawię dla siebie, bo naprawdę mi się podobają. A co najmniej do czasu, dopóki nie zrobię swoich kolumn, bo są takie plany, chyba już dawno o tym mówiłem. Ale teraz e, zbierają mi się fundusze na to, no i mam więcej czasu, bo już na budowie nie pracuję. No chyba że ktoś będzie bardzo chciał kupić te kolumny, to niech się odezwie w komentarzu, ale to się raczej dogadamy. Także co, ja myślę, że to na wszystko w tym odcinku. Przypominam o linku w opisie, e, tam sobie odsłuchacie ten, ten zestaw. Może wychwycicie więcej różnic na większej ilości utworów. Także co, myślę, że to na tyle. No i cześć.